Hop, hop, to ja, wasza myszka komputerowa. Jestem myszką z dobrego domu. To znaczy chciałam powiedzieć, że od dobrego producenta.
Przygody małej myszki w świecie informatyki.
A to, że tak mało wiem i jestem taka młodziutka, to nie moja wina, ale dopiero wyjęli mnie z pudełka.
W pewnej szkole, w pracowni komputerowej stoją trzy komputery. Gdy dzieci skończą zajęcia i gdy noc zapadnie, w pozornie pustych i martwych pomieszczeniach zaczyna się nowe życie.
Arliku, Arliku, gdzie jesteś, Arliku?
Tu jestem, o co ci chodzi, myszko?
No film.
Jaki film?
Dziś jest powtórka, pamiętasz? No ten, co oglądaliśmy w komputerze.
Czemu jesteś taka zdenerwowana, ogonisiu?
I ja, no chciałam go nagrać, ale nie wiem jak.
Może ci jakoś pomogę.
Ho, ho, słyszę, że będziecie nagrywać jakiś film.
Tak, witaj, Modusiu, może ty pomożesz.
To można zrobić bez żadnych problemów.
Jak?
Podłączyć magnetowid do wyjścia karty telewizyjnej, no do tej w komputerze.
Co ty mówisz, Modusiu? Magnetowid jest już przestarzały i praktycznie nikt go już nie używa.
Aha, faktycznie. O tym nie pomyślałem.
Mam wrażenie, Modusiu, że myślenie nie jest twoją najmocniejszą stroną, ale jest inny problem.
Ty to zawsze masz jakieś problemy, wiesz, Ogonisiu? Ty to jesteś jakaś w ogóle mysz z problemami. A te problemy to wynikają z twojego charakteru, albo sama je sobie stwarzasz.
Uważaj, bo znowu się zagalopujesz i będziesz musiał znowu przepraszać.
Za co? A zresztą, co to dla mnie za nowina? Ja cały czas przepraszam i przepraszam. Jeden raz więcej, jeden raz mniej, niewielka różnica.
Ale ty jesteś niedobry. I za co ja ciebie tak bardzo kocham? Sobek i zarozumialec. Ty nie liczysz się z nikim i zawsze krzywdzisz tych, którzy najbardziej ciebie kochają.
No i na co ci to było?
No bo ja nie pomyślałem.
To myśl, to myśl, zanim coś powiesz, bo naprawdę trudno z tobą wytrzymać. Wstydź się, Modusiu.
No, no przepraszam, no, ale ja, no...
Hmm, dzień dobry, moi drodzy. Chyba muszę ci, Ogonisiu, przyznać rację. Moduś należy do tych jednostek, co to gadają, co im ślina na język przyniesie, a później ponoszą skutki swojej bezmyślności.
To ja już nic nie powiem.
Proszę bardzo.
Naprawdę nic nie powiem.
Czasem lepiej nic nie mówić niż głupio. To taka stara zasada. Mowa jest srebrem, a milczenie złotem. W czym ci mogę pomóc, Ogonisiu?
Chciałam nagrać film.
Obecnie rolę magnetowidu przejmie komputer.
Niemożliwe. Znowu komputer.
Ależ oczywiście. Komputery zaczynają pełnić rolę centrum rozrywki w każdym domu. Im większy dysk, tym więcej można na nim zgromadzić danych, czyli bitów, a jeżeli film zapisany jest y, jak na płycie w postaci bitów, to nie ma żadnego problemu, aby zawartość płyty, a więc sam film przenieść na twardy dysk komputera, czyli skopiować. Ale skoro przed tygodniem profesor Talent tak ciekawie mówił o kartach telewizyjnych, to może zapytamy go o nagrywanie filmów na komputerze.
Witajcie.
Profesor nasz kochany.
Dzień dobry, Ogonisiu.
Zaraz wszystko będzie jasne i ja już będę wiedziała, jak nagrać mój film.
Mówimy o nagrywaniu filmów na dysk komputera.
Komputery na dzień dzisiejszy się tak rozwinęły, że przy ich pomocy, nieodpowiedniej technologii oczywiście, możemy używać ich jako magnetowid, jako cyfrowy magnetowid. Przy ich pomocy możemy nagrywać głos, telewizję, programy i o ile kiedyś do nagrania służyły kasety magnetofonowe lub magnetowidowe, dzisiaj do tego mogą być wykorzystywane dyski twarde o już dosyć potężnych pojemnościach.
Jak zarejestrować taki film?
Najnowsze karty telewizyjne mogą zapisywać obraz na dysk. Możemy spokojnie odtworzyć plik A V I z naszym ulubionym programem i cieszyć się nim. Możemy podłączyć kamerę cyfrową, zgrać obraz, wideo z wakacji czy z jakiejś wycieczki, dołożyć muzykę, obrobić przy pomocy odpowiedniego oprogramowania i zapisać na płycie kompaktowej. Dzięki temu te rzeczy przetrwają dłużej.
Czy jest to skomplikowane?
Dzięki temu, że możemy zgrać materiał filmowy, możemy zgrać film na nasz komputer przy pomocy odpowiedniego oprogramowania i dodać muzykę, efekty, przejścia między scenkami, wyciąć niepotrzebne fragmenty i w przypadku niektórych programów nawet poprawić jakość zapisu.
Ale jak to się robi?
Są programy, które pozwalają odczyścić czy naprawić nasze filmy. Umożliwiają wyciszenie szumów, niepotrzebnych dźwięków, wyostrzają kontrast, mogą dodać kolory, jak i stworzyć z kolorowego filmu czarno-biały. Można dodawać efekty sepii w nich, poprawić kolor, stworzyć z nich stary czarno-biały film i dodać nowoczesną muzykę.
Fantastyczne! Teraz już wiem, jak to zrobić i wiem jeszcze, że tak naprawdę to nie doceniamy możliwości naszych komputerów.
No i tu masz rację, myszko.
O, cóż się stało? Czyżby już ci przeszło?
Ja przepraszam, ale ja prostym modem jestem. Co na sercu, to i na języku.
A język strasznie długi.
Dobrze już dobrze, daj mu spokój. Przeprosiny przyjęte. Ogonisiu, ty już zaczynaj nagrywanie, bo przegapisz swój ulubiony film. No biegnij już i nagrywaj, bo już się zaczyna.
Ajajajajaj, z tego wszystkiego o mało co nie przegapiłam początku filmu. Już biegnę.
Modusiu, nie mogę wtrącać się w wasze sprawy, ale ty nie możesz się tak zachowywać.
Jak zachowywać?
No jak to jak? Skandalicznie. Ogonisia to subtelna i wrażliwa istota, a ty jesteś jak słoń w składzie porcelany. Za każdym razem, gdy was odwiedzam, jestem świadkiem jakiejś awantury.
Ja nie mogę żyć bez ogonisi, ale ja sam nie wiem, jak to jej powiedzieć.
Oj, Modusiu, ty jej niczego nie musisz mówić, przecież ona o tym wie. Aj, ci mężczyźni, wszystko trzeba im wyjaśniać. Skaranie boskie z tymi facetami.
W audycji udział wzięli Agata Rokicka, Katarzyna Wolnik-Sajna i Arkadiusz Linkowski. W programie wykorzystano oprogramowanie do syntezy mowy firmy Iwo Software w w w kropka iwo kropka p l oraz piosenki zespołu dziecięcego Arfik pod dyrekcją Ryszarda Leoszewskiego. Całość opracował i zrealizował Jarosław Dalecki.